Witamy w kolejnym odcinku Cinema Cafe. Dzisiaj dość wyjątkowy odcinek, ponieważ z okazji zbliżających się świąt do kin nie wchodzą żadne filmy nowe, ale oczywiście zapraszamy na filmy, które już w repertuarze są od jakiegoś czasu.
W kinie Amok wyświetlane są rekolekcje filmowe, tematyka związana głównie z religią. Także dzisiaj omówimy film, który aktualnie jest puszczany, czyli Poznasz przystojnego bruneta.
Zaś w Cinema City czekają nas takie filmy jak Rio, amerykańska animacja oraz również amerykańska komedia Bez smyczy. Zaś z premier zapraszamy na Thor w 3D oraz kameralny film Między światami.
Zapraszamy. Choć w tym tygodniu brak premier filmowych w kinach, na DVD mamy takie nowości jak All Good Things oraz film Skyline. Od czego zaczniemy? Może proponuję od tego bardziej gniotowatego filmu.
<laughs> Skyline? <laughs>
Dokładnie. Ciężko nie opowiedzieć w prostych słowach o tym filmie, gdyż jest to zwyczajna fabuła. Morderczy kac dobija grupę weselników, którzy budzą się podczas inwazji kosmitów na miasto.
Kosmitów, tak. Fabuła dość zawiła.
Tak, bardzo skomplikowane teksty. Gra aktorska.
Bardzo dobra, po prostu powala naprawdę.
Znaczy, gdybym miał bardziej zmarnotrawić czas, wolałbym chyba oglądać Mango TV.
Ale zapowiadało się dobrze, bo jak oglądaliśmy zwiastuny, to wszyscy czekaliśmy na ten film.
Głupim.
Tak, bo no,
Dlaczego ten film tak się zepsuł? Chyba scenariusz, chyba
może reżyser, który nie nakręcił zbyt wielu filmów, to był bracia Strauss, no, którzy chyba, nie wiem, oni się nawet nie bawią tym filmem, oni po prostu nakręcili taki film, bo nie wiem, no na pewno.
bracia Strauss. Bo nie wiem, zapłacono im za to. Nie, no... Jeden jest z nielicznych filmów, których nie polecam, to jest Skyline. Jeżeli Państwo chcą wydać jakoś lepiej swoje pieniądze, proponuję inną produkcję.
Podpisuję się pod tym.
Jest to All Good Things.
Czyli wszystko co dobre. Jak w każdym amerykańskim filmie, również w tym musi uczestniczyć Polak, tak? Więc reżyserem tego...
Polskiego pochodzenia.
Tak, więc w tym filmie reżyserem jest Andrew Jarecki.
Mhm. Dlaczego chcę wspomnieć o tym filmie? Bo jest po prostu lepszy od Skyline. <laughs> Z mojej strony uważam, że jest po prostu średnim filmem, ale...
No, nie, bardzo ciekawy thriller, w zasadzie dramat, powiązanie trochę takiej romantycznego filmu. W ogóle akcja filmu,
Czyli czego? Właściwie nie wiadomo właśnie, co to za film. Zaczyna się jak niezły romans.
tak.
On poznaje ją, ona jego.
Wszystko jest osadzone w latach 80., fajnie sfilmowane.
Nawet bym powiedział 70.
80.
<laughs> Dobra, niech ci będzie.
<laughs>
Dalej, jak się rozwija ich znajomość, biorą ślub, I co się okazuje?
Główny bohater pochodzi z bardzo bogatej, zamożnej amerykańskiej rodziny. Ona jest bardzo biedna.
Kasiasty.
No i wchodzi w tą rodzinę.
W porównaniu z nim każdy jest biedny.
Okazuje się, że główny bohater jest trochę...
Jest świrem. Żenująco słabo pokazane to, że jest wariatem. Po prostu mówi do siebie. Ale okej.
Tak, dobra. Więc z romantycznej jakiejś tam fabuły nagle robi się dramat, ponieważ główna bohaterka, grana przez Kirsten Dunst, znika. Nie wiadomo, co się z nią dzieje i wtedy zaczyna się...
I wtedy zamienia się w kryminał.
Tak, wtedy jest kryminał. No ale końcówki nie będziemy omawiać. Główna rola Ryan Gosling, świetny, bardzo przystojny aktor.
Tak, to jest jedyne, co mi się podobało w tym filmie.
No, <laughs> tak myślałam właśnie.
Bo nawet Kirsten Dunst, która mimiką, twarzą, no powiedzmy, nie jest to Natalie Portman, o której dzisiaj też wspomnimy.
No tak.
Zapraszamy na ten film, głównie też chyba dlatego, że film jest oparty na faktach.
Dokładnie.